Cześć wszystkim, witam serdecznie w kolejnym filmie i w tym tutorialu podzielę się z Wami przepisem na ten oto makijaż, który stworzyłam z myślą o takich wyjściach jak randka, kino, domówka, grill, spacer po mieście, spotkanie z przyjaciółmi, spotkanie z rodziną, wszelakiego rodzaju nieformalne wyjścia. A czym i jak zrobiłam ten makijaż, dowiecie się oglądając film dalej. Zapraszam! No to zaczynamy, jak zawsze, od pielęgnacji. Oczyściłam już sobie twarz żelem oczyszczającym i szczoteczką Foreo Luna. Zarzucę sobie teraz dwa produkty od marki Wishful. To jest pielęgnacyjna marka Huda Beauty. Przyszła do mnie w przesyłce właśnie ostatnio ten krem i ta maska. I ta maska ma pomóc wymodelować kontur twarzy, żuchwy. Ja ją tutaj odkleję. I tą żelową, ale ładnie pachnie, tą żelową stroną podbródek i zakładamy za uszy. Wow. Co się zobaczyło, to się nie odzobaczy. Niekorzystne to wycięcie na uszy, trochę za krótka jest, ale dobra, niech działa sobie, niech sobie działa. 20-30 minut mam tak posiedzieć, to od razu nałożę sobie to serum pod oczy bardzo przyjemnym metalowym aplikatorem. Ok, zdjęłam już maseczkę, cera jest bardzo ładnie nawilżona, odświeżona, wygładzona w tym miejscu, ale żeby była żuchwa wymodelowana, no to nie. Nakładam sobie na twarz jeszcze krem z filtrem, szczególnie jak planujemy być na zewnątrz przez dłuższy czas. I o tym kremie mówiłam Wam już nieraz. Bardzo go lubię ze względu na zapach, na wysoką ochronę przeciwsłoneczną, na długo utrzymuje nawilżenie skóry i wszystkie podkłady, jakie na niego nakładam, ładnie wyglądają, nie rozwarstwiają się i nie tracą na swoich właściwościach. I teraz podkład. Podkład również taki bardziej nawilżający w formie kremu. To jest coś, co odkryłam w tym roku marki Erborian. To jest Super BB z żeńszeniem. I on ma również SPF 20, Anti-Imperfections. Znajdziemy go w dwóch albo w trzech odcieniach. Jego się nakłada, jak widzicie, jak krem. Można używać pędzelka. Ja lubię go nakładać rękami. Doklepię gąbeczką, żeby się upewnić, że mam równo nałożony. I odrobinka korektora, mocno kryjący The Multitasker z Rimmela. Dobrze sobie radzi z przykryciem sińców, zaczerwienień. Wystarczy odrobinka, ja go nakładam tutaj pod oczy i na policzki.
Zagruntuję sobie teraz korektor i podkład pudrem sypkim, nie pudrem sypkim, pudrem prasowanym z marki Heimish, o którym też już Wam wspominałam, używam bardzo często. To jest taki bardzo delikatny, niewyczuwalny na skórze puder, lekko odbijający światło, lekko rozświetlający. On to, co robi, to utrwala i delikatnie odbija światło. Nie bieli, no jest cudny, cudny, naprawdę świetnej jakości puder marki koreańskiej Heimish. Następny krok to brwi. I do brwi będę używać mojego starego, sprawdzonego produktu Dipbrow Pomade z Anastazji Beverly Hills. Z tych wszystkich pomad do brwi, jakie są dostępne teraz na rynku, to jakoś najchętniej właśnie lubię wracać po tą z Anastazji Beverly Hills. Tutaj używam do malowania skośnie ściętego pędzelka z Boho Beauty. Pora na kolejny produkt i nim zrobię i oczy, i twarz. Jest to Blush and Contour, również marki La Mel. Ta paletka bardzo mi się spodobała ze względu na swoją kolorystykę. Mam tutaj wszystko do makijażu twarzy w bardzo ładnej tonacji odpowiedniej dla ciepłych typów urody. Mamy tutaj róże, bronzery i rozświetlacz. I ja właśnie użyję sobie tego brązowego, ciemniejszego odcienia do modelowania i nałożę go sobie na całą powiekę, górną i dolną. I od razu wymodeluję nią twarz. Najpierw odcienie do modelowania. Ta paletka kosztuje niecałe 40 zł. Spoko cena, jak na tyle różnych produktów w takiej fajnej, dziennej, delikatnej tonacji. No w sam raz na co dzień. Tylko jak mówiłam, do ciepłych typów urody zdecydowanie. Użyję też od razu tego pomarańczowego różu w tym miejscu. I rozświetlacz również z tej paletki za jednym zamachem, żeby Wam pokazać, jak szybko można sobie właśnie wymodelować twarz i oko. Nałożę sobie go też małym pędzelkiem wewnętrzne kąciki. Na środek powieki nałożę sobie odrobinę błysku i to jest cień, po który bardzo często sięgam z Bobbi Brown. Takie kruszone płatki brokatu ma w sobie. Nazywa się Silver Moon Sparkle Eyeshadow. Też je lubię bardzo od lat. Mają masę pięknych odcieni.
I ślicznie się błyszczą na powiece. Jak lubicie bardziej matowe make-upy, to nie musicie dodawać tutaj błysku. Ja lubię. Podstawa jest i teraz zrobię kreskę, która bardziej uniesie optycznie moje oczy do góry, co ja bardzo lubię. Mam tutaj czarną kredkę z marki AA Wings of Color, Magda Pieczonka. Dopiero niedawno ją dostałam, ale widzę, że jest żelowa, zastygająca, więc się tutaj nada. I swoją kreskę kredką maluję w ten sposób, że trzymam ją pod odpowiednim kątem. W ten sposób i dotykam końcówką przy linii rzęs i wyciągam do góry. I teraz skośnie ścięty pędzelek, żeby wyrównać sobie granice i rozetrzeć krawędzie. I wyciągam ją do góry w taki szpic. I to właśnie tworzy ten efekt uniesienia oka. I zobaczcie sobie różnicę. Kreski tak. I z tej strony to samo, trzymam pod kątem kredkę i mam dokładnie symetryczny taki sam kąt wyciągnięcia tej kreski. To nie ukrywam, często jest problem, żeby one były takie same z dwóch stron. Nawet mi się zdarza do dzisiaj, po tylu latach robienia makijażu, że jedna jest wyżej, druga niżej. Po prostu ścieram i maluję od nowa. Ale właśnie ostatnio robię tą technikę, chociaż tak na szybko, żeby zaznaczyć sobie ten kierunek, w którym kreska idzie do góry. Tak jak tutaj i w miarę jest równo. Jest ok.
Wybaczcie za ten kawałek z brzydkim audio, nieczystym, ale mikrofon miał zapchaną kartę i dopiero teraz zobaczyłam. Także już wymieniłam, działa, głos jest lepszy. Przechodzę do dalszej części makijażu, teraz rzęsy. Podkręcę je sobie zalotką. To jest zalotka Shu Uemura, moja z Kevina Anqua, którą miałam przez 10 lat chyba, rozleciała mi się w trakcie dociskania, także prawie mi oko wydłubała, ale służyła dzielnie ponad 10 lat. Na szczęście miałam jeszcze tą drugą z Shu Uemura, która również jest świetna. I moje krótkie włoski stawia trochę do góry. I teraz maskara Look Up So Black z Eveline. Ostatnio tej najczęściej używam. Podoba mi się jej efekt. Nakładam na górne i na dolne.
Dokleję sobie teraz rzęsy. Do tego makijażu dobrałam model Taurus mojej marki Supernova Lashes. Ja sobie zrobię z nich jak zawsze połówki. Zresztą mogę Wam pokazać, jak wygląda cały taki pasek na moim oku. Zobaczcie, są ogromne, za ciężkie, za długie. Totalnie nie o to mi chodzi teraz. A odmierzam sobie w ten sposób pasek rzęs, że doklejam tą krótszą część, czy przykładam z zewnętrznej części oka, tutaj mniej więcej gdzie zaczęłam malować kreskę i patrzę, ile mi wystaje. Powiedziałabym, że tutaj to takie dwie kępki są. I to są już przycięte rzęski. Przekładam je teraz jak najbliżej linii rzęs. I teraz ściskam je razem z moimi naturalnymi i gotowe. Makijaż oczu jest gotowy i jeszcze opcjonalnie pokażę Wam bardzo ciekawy produkt, również marki La Mel, którego używam ostatnio codziennie. Przepadłam totalnie. Jest to eyeliner. Z jednej strony mamy klasyczny taki eyeliner z filcową końcówką do malowania kresek, a z drugiej strony mamy stempel. I mają dwie opcje do wyboru, albo serduszko, albo gwiazdka. I tak mi się spodobało noszenie gwiazdki, że ostatnio to często robię i do takich makijaży nieformalnych to mi się wydaje, to jest fajny akcencik. I sobie zrobię gwiazdkę tu gdzieś pod eyelinerem. O, zobaczcie, jaka ładna, równa, mała. I ten eyeliner nazywa się Stamp Liner i kosztuje około 20 zł. Podrzucę Wam linka w opisie. Mnie się to bardzo podoba. I na koniec prosty, niewyrysowany makijaż ust, takie tylko zaznaczenie. I wybrałam farbkę do ust, również marki Heimish, która tak pięknie pachnie. No nie mogę przestać wąchać, naprawdę. Ja chcę takie perfumy. Piękny zapach. Nazywa się to... I ten produkt nazywa się Varnish Velvet Lip Tint. Jest w wielu pięknych odcieniach, które są w większości wyprzedane. Ja akurat taki pomidorowy odcień czerwieni wybrałam. I nałożę go palcem na środek ust. I jeszcze na koniec, jeżeli lubicie błyszczące wykończenie ust, możecie nałożyć przezroczysty błyszczyk, coś nawilżającego. Ja nakładam tutaj olejek All in One, barwiony olejek, optycznie powiększający usta właśnie przez to, że Odbija światło. I makijaż jest gotowy, tak się prezentuje efekt końcowy. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu i że wykorzystacie któreś z tych elementów bądź produktów w swoich makijażach. Ja zachęcam Was serdecznie do obserwowania mojego Instagrama, odwiedzenia mnie na Facebooku i również do subskrypcji tutaj na YouTubie i również do obejrzenia poprzednich filmów, bo pojawiły się nowe, więc nadrabiajcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i widzimy się kolejnym razem. Pa, pa!